Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake.
Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku F and H. Dziś jesteśmy po raz kolejny już na stawem stowarzyszenia, nie wiem który, ale po prostu już tu byłem chyba, nie wiem, z dziesięć razy co najmniej. Ale jest po prostu jakaś masakra teraz, jeśli chodzi o, o to, żeby złapać tutaj jakąś rybę. Naprawdę trzeba bardzo dużo wychodzić. Ja już tutaj bardzo dużo wychodziłem, więc mam nadzieję, że dzisiaj w końcu coś zacznie, zacznie się w końcu coś dziać z tymi okoniami. E, Były początkowo troszkę inne plany, miał być na początku feeder i, i, i spławik, e, ale stwierdziłem, że jednak jadę na spinning i jeszcze będę próbował te okonie, dopóki nie wyciągnę chociaż, chociaż kilku tych okoni, jeszcze trochę. E, dzisiaj jest naprawdę bardzo ładna pogoda, cieplutko, fajnie, znaczy no cieplutko, a ja w kurtce, no trochę wiaterek jest, umówmy się, ale jest na serio bardzo fajna pogoda. E, w porównaniu do tych mrozów, które były ostatnio, to jest naprawdę bardzo ładna pogoda. Lekki wiaterek jest, e, ale tak jak mówię, próbujemy z spinningiem cały czas, za tymi okoniami jeszcze próbuję, jeszcze nie odpuszczam. Ale już powoli niedługo, no już jest połowa marca, więc niedługo powoli będziemy też brać się za spławik i za fiderek i za gruncik i tak ogólnie po kolei będziemy lecieć, także to, ale to jeszcze trochę, jeszcze trochę do tego. Dzisiaj, tak jak mówię, spinning. Na razie mała obrotówka, później myślę, że będę na pewno będę zmieniał dużo. Będę się starał kombinować jak najwięcej, żeby znaleźć to, na co te okonie będą brały. Ponieważ większość przynęt, jakie mam, próbowałem i no niestety rezultatu one za dużego nie przynosiły. Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj w końcu się los do mnie odwróci trochę na moją korzyść i w końcu sobie coś poławiamy. Także bez przedłużania, jak zwykle zapraszam na mojego Instagrama fishing podłoga Hubixon, na mojego TikToka fishing podłoga Hubixon dwa, na moją grupę na Facebooku <laughs> Fishing and Hubixon Squad. Eee, I co? Wszystkie linki oczywiście macie do wszystkiego macie w opisie. Możecie przeczytać opis. Chciałem również, abyście oglądali odcinek do końca, ponieważ oglądanie do końca bardzo pomaga mi w rozwijaniu się. Także już teraz, już bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was do oglądania. Dobra, słuchajcie, niewielka blaszka, tak jak obrotóweczka, tak jak mówiłem wcześniej. To jest coś takiego z takim, taką zeberką, że tak powiem. Widzę tutaj w sumie przy mnie jakieś spławy ryb pojedyncze, co mnie zaczyna cieszyć, ale no i tak jak mówię, dziś jeszcze będziemy próbować ze spinningiem. Poczekam, aż ta obrotóweczka troszkę spadnie na dół i spróbujemy jeszcze z dna może jakiegoś okonka wyciągnąć. Oby, oby, bo naprawdę bardzo dawno nie było żadnej rybki na odcinku.
Pierwszy rzut. Zobaczymy, czy się będzie coś działo. Oby się coś działo. Ogólnie to jeszcze mam w planach, e, jeśli nic się nie będzie działo, e, na rybkach, ogólnie na rybkach, nie tylko na spinningu, tak jak teraz, e, to mam w planach robić sobie live'iki takie z wody, na telefonie. A co tam? Tutaj jest ogólnie, jak już możecie <laughs> wiedzieć z kilku moich nagrywek, tutaj jest najgłębiej. I tutaj te okonie powinny stać. Ale one tu nie chcą stać. <laughs> Chyba że stoją, ale nie chcą jeść. Ogólnie to wycięli tutaj kilka drzew. Widzicie, tak teraz trochę tak dziwnie to wygląda, tak nienaturalnie, że tak powiem. Gdzie to tam? U kurde. Ale niby widać, że niby ta ryba tutaj chodzi. Ale no za choinkę nie chcę wziąć, no. Spróbuję wolniej prowadzić. Nie wiem, no. Oj. Kurde, ej, nie wiem, czy to nie było branie. Kurczę. Ale to chyba od dno haczę, bo teraz też mi pociągnęło. Chyba że nie wiem, jakąś taką malu, maciupką, maciupką obrotóweczkę założyć. Ojeje. Obym teraz trafił w brzeg, no nie, to super. Tak jak mówię, dzisiaj nie celuję w jakieś nie wiadomo jakie ilości e, tych okonków małych, tylko żeby chociaż cokolwiek wzięło. Nie chcę tu jakichś ogromnych okoni, chcę po prostu jakiekolwiek okonie. Bo już ile można, no. Jak nie, to nie wiem, spróbujemy jakiegoś kejtecha. Bo nie wiem, no jedynie co, no to jeszcze mogę albo cykadę, albo... Ale jakoś powiem wam, że do cykad zaufania nie mam. Eee, próbowałem kilka, kilka, kil, kilkadziesiąt może nawet razy. Kilkanaście, kilkadziesiąt razy. Eee, próbowałem na te cykady. Nie mam do nich przekonania. Nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek coś na cykadę w ogóle złowiłem. Albo nie wiem, po prostu źle prowadzę. Ale no... <laughs> Cykada no, sama pracuje, no. Ale no, nie, nie, jakoś nie przemawiają one do mnie. Ewentualnie co, no to mogę... To nie ryba, kurde. Zaczął, ale spadł już. No. Oj.
Już się ucieszyłem, że to będzie rybka. <clears throat> Eee, ale tak jak mówię, mogę spróbować, no próbuję na razie na tą obrotówkę, to jest dość skuteczne, jeśli chodzi o ten zbiornik. Eee, znaczy, no to nie jest oczywiście jakiś duży zbiornik, to jest staw stowarzyszenia, eee, ale no dość bogaty w rybę, nie jest tutaj źle z rybą wcale. Okonia jest tu najwięcej, e, jeśli chodzi o drapieżnika na pewno. Jak, zresztą <laughs> jak na większości łowisk, ale no to do okonia to jest na serio, tak. Jesienią można się pobawić bardzo, bardzo fajnie. E, a wracając do tego, o, chyba mi się blaszka coś popsuła. Halo, no nie kręciła się. Co to ma być? Halo, żyjesz? Żyjesz, dobra. Wracając do, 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 do tego, na co mogę dzisiaj łowić, no to na pewno jest to, są to obrotówki, będą to kajtechy. Eee, myślę, że wirujące ogonki różnego rodzaju, kurde, zaczep, kopytka. Co jest? Czemu tu jest tyle zaczepów? Jakim cudem? Co chwilę mam jakieś... Albo to są ocierki o ryby? Nie, są zaczepki bąbelki. O, ale słoneczko przygrzało, aż mi się gorąco teraz w tej kurtce zrobiło. Na razie tutaj, tak jak mówię, tu jest najgłębiej. Jeśli nic się nie będzie działo dalej, to lecimy dalej, w tamtą stronę. Będziemy się starać coś ogarnąć. Nie wiem. Spróbujemy sobie na coś zmienić, jakieś, nie wiem, kopytko. Może bardziej jak już to kajtecha. Najpierw spróbujemy z kajtechem. Oj, ewentualnie nie wiem. Nie wiem, co innego mógłbym wziąć. Na muchę. <laughs> Eee, albo... Dobra. Spróbujemy. Jako iż ufam firmie Spinmat, to spróbujemy na cykadę. Jeśli coś na nią złowię, to będzie, po pierwsze to będzie cud, a po drugie to, to będzie pierwsza moja ryba, jaką złowiłem w życiu na cykadę. Teraz za które zaczepić? Spróbujemy za to drugie. Zazwyczaj łowiłem na pierwszym, na drugim i na drugim też w sumie, ale zobaczmy w ogóle najpierw może jak to pracuje. O, ale fajne wibracje to ma. Dobra, okonie, ja do was poproszę teraz. Ło, ale to jest dość ciężko, to jest dość ciężka przynęta. Ale muszę się rozpiąć, bo mi gorąco. Dobra, okonie, ja was tu teraz proszę. Po kolei, nie pchać się.
Powoli, nie pchajcie się. O kurde. <laughs> Ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale przejechałem tamtą cykadą po dnie. Dosłownie ile tam jest bąbelków teraz, to jest masakra. Całe dno tam ruszyłem. Spróbujemy wędkę lekko do góry, wtedy nie będziemy aż tak po tym dnie szurać. Siedzi? Nie, nie siedzi. Kurde! Co tam się stało? A, zaczep jest tam chyba. Spróbujemy jeszcze raz w to miejsce rzucić. Dobra. Tak, jest tam zaczep. Poczułem, no. Zmienimy. Słuchajcie, nie, ja nie mam zaufania do nich w ogóle.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth
Dobra, słuchajcie, spróbujemy kolejną zmianę, ale tym razem już tą przynętę tutaj nie będę rzucał, tylko zmienię sobie i po prostu idziemy dalej. E, spróbuję może na, tym razem na kopytko, które e, mam, e, mam od e, mister Fishing Boxa, z mister Fishing Boxa, od Fishing Store'a. E, to są ogar-, o, oryginalne kopytka, tylko tak się to właśnie zastanawiam, od jakiej <laughs> firmy one są, ale e, no nie pamiętam, skleroza mnie napadła. E, <laughs> e, pakuję się i idziemy. E, wydaje mi się, że będą to kopytka chyba od Mistrala, ale, ale nie jestem pewien. Na trzygramowej główce e, chyba od Mistrala. E, założymy sobie to na, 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 na wędkę. Zwiniemy luźną żyłkę. Bierzemy swoje rzeczy i lecimy. Spróbujemy, słuchajcie, tutaj. Lecimy. Strasznie tu jest płytko. Przy tych trzcinkach, przy tych krzaczkach może będzie coś stało.
Trzygramowa główka. Chyba mówiłem, ale nie <laughs> pamiętam, nie jestem pewny. Ale chyba mówiłem, że trzygramowa główka. Tutaj powycinali te, te duże drzewa, ale dwa zostawili. Oj, ale to chyba zaczep był niestety. Ale uderzenie mocne. Ale czuć pracę tej gumy. Bardzo fajna. Bardzo mocna praca. Tak, bardzo ładna praca. Ojej. Świetna praca gumy. Oj, przejdziemy sobie tutaj. No tu pszczoły latają, dość dużo pszczół tu lata. Będziemy, spróbuję obejść teraz, może zawsze obchodziłem tamten brzeg, to dzisiaj spróbujemy sobie ten brzeg obejść. Może akurat coś tutaj weźmie. Wyjdzie, o, tu są jakieś krzaki, to może od tych krzaków coś by wyszło, chciałoby wyjść. Kurde, już myślałem, nie? Od razu pierwszy rzut i zaczep. Ale nie, zobaczymy. Nie powinno być znowu jakoś za dużo, no bo... O, nawet siądziemy. O, no i klasa, jak to można spinningować. Nie powinna być wcale za duża. Nie na takie gumy się łowiło małe okonie. Oj, a to chyba nie branie było. Oj, ej, to była ryba chyba. Ej, to chyba była ryba teraz. Nie wiem, czy to nie była ryba. Na dziewięćdziesiąt pięć procent to była ryba. No i zaczepu nie mam teraz. To była ryba, słuchajcie. Dobra, ale to jest plus. To jest plus. Ojej, jak zaczęło wiać. To jest plus, bo kontakt z rybą był. A trochę tego nie przemyślałem, bo tutaj na tym brzegu będę miał pod wiatr. Oj. <sighs> Bardzo trudno. O, węd, nie, to już ty co tu brak. Ja, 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 o, o, kaczki. Dobra, tu już nawet nie mam co rzucać. O, się wystraszyłem was. Takie tłuste te kaczki, takie kurde. Ciekawe, ile by takie miasto takie było. <laughs> Dobra, tu spróbujemy. O, o! Kurde, za blisko, za słabo trafiłem. <laughs> Ale pojawiają się jakieś roślinki tutaj nieładne. A co to ma być? Halo, amury, co wy robi ta? Gdzie wyś to są? Oj. To jest zaczep.
To jest zaczep, ale to idzie przynajmniej. Taki patykus. No nie no, zdobyć dzisiejszego dnia. Jak nic. No przynajmniej się złapaliśmy. <laughs> Oczyścimy trochę staw. Kurde, jak tu zejść? O, jest coś do zejścia, dobra. Czy gdzieś tu można stanąć? Można tu stanąć, dobra. Może nie wpadnę. O, dobra, jest. Jest. Wyciągnęliśmy tą wielką zdobycz. <laughs> O, słuchajcie, idziemy teraz troszkę po te trzcinki. I teraz tak, analizuję szybko, na co ja złowiłem <laughs> te okonie w, w pierwsze, co był odcinek pierwszej ryby tego sezonu. Muszę teraz szybko sobie przypomnieć. Ale jak dobrze pamiętam, to był to chyba zielony Keitech. Dlatego teraz... Nie, to był biały Keitech, to był biały Keitech, tak, pamiętam. Żeby się przypomniał, biały Keitech to był. Dlatego teraz wyciągnę sobie moje czarodziejskie pudełka. Poszukam białego kejtecha, znalazłem już białego kejtecha. I przełożymy sobie białego kejtecha za... Aj, ała, no nie. Białego kejtecha, co prawda on jest na czeburaszce, tamten był na sztywnej główce jigowej. Za kopytko od Mistrala podziękujemy. Podziękujemy mu. Tu go schowamy. A teraz do gry wchodzi taki oto na dwugramowej główce jigowej e, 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 Keitech. Przejdziemy sobie w miejsce. Oj, teraz będzie trudno, żeby rzucić, żeby to dobrze obliczyć tutaj rzut teraz. Oj, tego nie przemyślałem. Żeby go nie zerwać tylko w pierwszym rzucie. Proszę. Dobra, pierwszy rzut taki zachowawczy trochę, żeby w miarę zobaczyć, jakie są warunki, jak to rzucić, żeby zaraz nie urwać. Tutaj niedawno były okonie, co ja je tu łowiłem przecież, nie? O, idealny rzut to jest, ale muszę trochę tutaj przejść, bo mi wiatr będzie znosił go na trzcinki. Idzie! Co z tego, że nie ryba, ale idzie! Wyciągnęliśmy jakąś trzcinę, ale wyszła. Dobra, ciach na bok. I... A... Yy, to do wody.
Nie wiem, nie ma ryb. Nie wiem, co się z tymi okoniami porobiło. Żeby to wkurzać powoli zaczyna. Szczerze wam teraz powiem, to tak naprawdę to <laughs> nie mam nigdzie łowiska, na którym są ryby. Albo ja nie umiem łowić, albo nie wiem, kurczę no. Zresztą w sumie też jest możliwe, że nie umiem łowić. Ale no zawsze brały, no halo. Co to ma być? Fakt, że no to zawsze była wiosna. Czy to była ryba? Proszę nie. Oje, oje, teraz już to na pewno była ryba. Ta, to była ryba. Dobra, drugi kontakt z okoniem był. Halo, hurra, brawo. No proszę, brawo do mnie. Oje, oje, rzucił Bercik, oje. Poleciało. <laughs> Ale wracając, tak jak mówię, wiosna zawsze była słabsza pod względem okonia, wczesna wiosna tutaj. Eee, ale tak naprawdę zawsze się jeszcze tą wiosną coś się działo. A nie tak jak teraz, że wchodzę już chyba piąty dzień tutaj za okoniem i dzisiaj w ogóle to już jest dobrze, że miałem chociaż te dwa brania, nie? Myślmy pozytywnie. To, to już jest w ogóle sukces, że dzisiaj były chociaż te dwa brania, to lekkie uderzenia były, no umówmy się, tutaj i tam wcześniej jedno. Chwilę tą rybę poczułem, ale ta ryba spada, czyli to oznacza, że ta ryba jest naprawdę, jeśli one tak biorą, że one spadają, ta ryba jest tak słabo aktywna, że to jest, to jest szok tutaj, co to teraz się dzieje. Ja nie wiem, czy one są tak najedzone, czy co tu się dzieje, bo, bo, bo coś jest nie tak. A tym bardziej, że tutaj nie ma jakoś dużo drobnicy, no bo e, tutaj jeszcze zanim tutaj był ten staw stowarzyszenia, to jest ogólnie były P Z W, tu kiedyś było to P Z W, e, ale e, to tutaj był taki trochę bezpański staw, bo tu miało być kiedyś kąpielisko, ale to, dlatego tu jest właśnie ta plaża. Już kiedyś chyba mówiłem nawet o tym, nawet nie wiem, czy nie kiedyś na live'ie. E, i, i no tutaj P Z W też było bardzo fajne, e, ale później takie to było trochę bezpańskie, było bardzo dużo konia, e, karasia też było dużo. Tu się czasem, znaczy czasem, Pewnego dnia, <laughs> tak może być lepiej, pewnego dnia to my tutaj wyciągnęliśmy w jakieś, nie wiem, dwie i pół godziny, coś takiego. Dwie osoby z Oskarem prawie siedem kilo karasia. To takie karasie były po, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt gram, trzysta gram, coś takiego. E, I to już było fajnie, bo to jest taki karaś, który walczy, no ale to był rzut i była ryba, a teraz to żeby tutaj karasia wyciągnąć, to jest taki problem. Ja nie wiem, tak ludzie te ryby zabierają, czy co? Ale tym bardziej, że są tu jakieś jeszcze te zarybienia. Nie wiem. Bardzo trudno mi jest mi teraz to określić, bo widać znaczne obniżenie tej ryby, w sensie aktywności tej ryby w porównaniu do poprzednich lat. Albo jest tej ryby mniej, albo coś się dzieje dobrego. Ale to na szczęście, szczę-, szczęście w nieszczęściu, może tak to powiem. Nie wiem, jeszcze dwa rzuty tutaj i idziemy troszkę dalej. E, szczęście w nieszczęściu jest tak, że nie tylko tutaj. <laughs> E, na moich tutaj, e, okolicznych wodach bardzo, bardzo dużo, e, bardzo dużo osób, ale bardzo też sam widzę, że aktywność tych ryb sporo, sporo spadła w porównaniu do lat wcześniejszych. Siedzi? Okoń jest! Jest! Kurde, no nie wiedziałem, że się kiedykolwiek tak ucieszę z okonia. <laughs> Jeju! Yy, powiem wam, że to jest samiec, bo jeszcze mnie obsikał. Yy, jeju. Albo właśnie, to jest odpowiedź, dlaczego nie biorą. One jest po prostu na tarle. Jest. Słuchajcie, nie no, muszę z nim chyba normalnie zapozować jakoś, bo to nie, aż nie wypada. Taki wielki garbus, że aż z nim zapozuję. E, no, no, no umówmy się, no nie jest to gigant, ale no, no jest przynajmniej jakiś okoń w końcu. Wypuści, wypuścimy go oczywiście. Niech płynie. Niech rośnie, ale słuchajcie, chyba odkryłem, dlaczego te ryby e, przestały brać. Tak jak mówiłem, e, jest teraz wiosna. A co oznacza wiosna? Tarliska. Tarło. No i właśnie odkryłem, że to był samiec. Yy, samce mają yy, taki, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, soczek? Mleczko, mleczko chyba. Takie mleczko, które po prostu yy, jakby zapładniają tą ikrę, którą złoży samica. E, no i tak to wyszło właśnie. One chyba są teraz na tym, na tarle. Wziął jeden, więc mam nadzieję, że weźmie jeszcze jaki, dlatego nie będę dużo gadał i lecimy łowić. Okej, słuchajcie, więc w tym odcinku też by było na tyle. Ja teraz już się akurat z wami z domu żegnam, e, ponieważ nie zdążyłem nagrać <laughs> zakończenia, już mama zdążyła przyjechać po mnie. Ale dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. Jeśli wam się odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę dla zasięgów, do zasubskrybowania kanału. E, tam na dole w czerwony przycisk subskrybuj klikacie, to bardzo motywuje e, do dalszej pracy. E, zapraszam na Instagrama, TikToka i Facebooka, oczywiście standardowo. E, no i co? Dzięki wielkie, przynajmniej co się w końcu udało złapać, także mam nadzieję, że E, powoli te ryby się będą rozkręcać. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się do kolejnego odcinka F N H. Na razie.